Lauri, jak wyglądam?
Świetnie!
Nazywam się Dominik Przybysz-Przybyła. Zapraszam Was na Polcon dwa tysiące szesnaście we Wrocławiu, na blok Newcon, gdzie odbędą się atrakcje przede wszystkim dla fanów mangi anime oraz dla osób, którzy także są z innych fandomów, a chcą coś się dowiedzieć na temat y, tego fandomu.
Nazywam się Karolina Kaczkowska, jestem koordynatorem programu Bloku Literackiego Polconu dwa tysiące szesnaście, który jest oficjalną częścią Księgi Programowej Europejskiej Stolicy Kultury. Zapraszam wszystkich do przyjścia na konwent i zapoznania się z atrakcjami, jakie przygotowaliśmy w bloku literackim.
Nazywam się Michał Lisiecki i jestem koordynatorem bloku filmowo-serialowego na Polconie dwa tysiące szesnaście we Wrocławiu. Nasz blok ma Wam do zaoferowania mnóstwo spotkań, prelekcji, pokazów filmowych dla wszystkich fanów filmowej fantastyki. W tym roku tematem wiodącym będą osiągnięcia polskiego kina. Aspekt naszej rodzimej twórczości filmowej, który często jest pomijany i zapominany. My postaramy się Wam go przypomnieć i pokazać to, z czego możemy być dumni.
Cześć, nazywam się Jakub Rzepecki. Na Polconie wspieramy wszelkie inicjatywy fantastyczne z całej Polski, dlatego też zorganizowaliśmy wioskę fanowską, gdzie te inicjatywy przedstawią się, przedstawią swój program. W tej strefie będziecie mogli także zrelaksować się w strefie chilloutu, poczytać książki i komiksy w naszej fantastycznej bibliotece.
Cześć, nazywam się Mirosław Kowalski i chciałem Was zaprosić do odwiedzenia bloku gier planszowych na Polconie dwa tysiące szesnaście. Przygotowaliśmy dla Was dużo atrakcji, przede wszystkim ogromną wypożyczalnię gier planszowych, przygotowaną we współpracy z Geekshopem, e, Klubem Koloseum, Rebel kropka p l. Do Waszej dyspozycji będzie kilkaset tytułów gier. Oprócz tego przygotowaliśmy strefę pokazową, e, na której wydawcy gier planszowych będą prezentować swoje najnowsze tytuły. E, ci sami wydawcy będą, e, <laughs> posiadali u nas swoje stoiska, na których będziecie mogli nabyć gry, które Wam się spodobają. Dzięki, zapraszam.
Ja przez to nie będę mógł włączyć YouTube'a.